Alicja Szloser powróciła do Poznania. Cieszysz się bardzo z powrotu, czy jednak
Tak, oczywiście ja zawsze lubię grać tutaj u swoich jakby kibiców i na swojej tak naprawdę sali, na której się wychowałam.
przegrałyście tutaj pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa? Co się stało?
No niestety dziewczyny dzisiaj były zdecydowanie lepsze od nas, na pewno miały o wiele większą skuteczność, wykorzystywały swoje mocne strony, my nie. No i taki, a nie inny wynik.
W dużej części gra opiera się na twoich umiejętnościach, twoich rzutach. Zdobywasz najwięcej punktów, patrzyłem na inne mecze do tej pory rozegrane. Dzisiaj cztery minuty przed końcem musiałeś zejść.
No niestety, no nie chcę mówić, że sędziowie mnie wygwizdali oczywiście, no zagwizdali po prostu faule. Nie chcę się tutaj kłócić, czy takie były, czy nie były, no trudno, no zeszłam za pięć fauli. Natomiast dziewczyny mnie znają bardzo dobrze, również z trenerem Maciejem Brodzińskim. Myślę, że wie, jakie mam umiejętności, także były na pewno bardzo dobrze przygotowane.
W trakcie meczu widziałem, miałeś czas, żeby sobie pogadać nawet ze swoimi koleżankami z MUKS-u.
O, oczywiście, no nie codziennie się zdarza ze swoimi przyjaciółkami czy dziewczynami, z którymi się grało, grać przeciwko sobie, także ja byłam zadowolona, że mogłam z nimi zagrać i, i wymienić parę słów.
Miał, miałyście efektowny początek sezonu, wygrywałyście wszystko z wyjątkiem pechowo przegranego meczu z rezerwami Ślęzy. Wydawało się, że będziecie faworytkami tego meczu.
Myślę, że nigdy nie można być faworytem, jeżeli nie gra się u siebie, przyjeżdża się na zupełnie inną salę. Dziewczyny, większość dziewczyn dotychczas nie grało na tej sali, także musiało przyzwyczaić się do koszy. Poza tym myślę, że te wszystkie cztery mecze, które zagrałyśmy przed tym spotkaniem, było w miarę ze słabymi zespołami. Myślę, że one się uplasują po prostu na dole tabeli.
Trochę, trochę nerwowego trenera macie w trakcie meczu, szczególnie na początku, bardzo was poganiał. Co złego robiliście?
Oj, trener po prostu ma taki, a nie inny styl prowadzenia meczu, trzeba się do tego po prostu przyzwyczaić. Czy wygrywamy, czy przegrywamy, jest tak naprawdę tak samo, także
Mówiło się, że jednak wrócisz tu do MUKS-u Poznań, jednak wybrałaś świeże powietrze blisko gór Karkonosz.
tak jest.
Czy zadecydowały te góry, czy coś innego?
E, nie, no, no może bym powiedziała, może góry, tak, <laughs> faktycznie, tak, na pewno. Znaczy ja bardzo chętnie wracam do Poznania, zobaczymy w przyszłym sezonie, jak to będzie. W tym sezonie postanowiłam, że po prostu zagram dla Jeleniej Góry.
Czyli nie wykluczasz powrotu do MUKS-u?
Nie, ja nigdy nie wykluczam, ja nigdy sobie nie zamykam opcji z trenerem Maciejem oraz również z całym zarządem MUKS-u. Żyjemy, myślę, w bardzo dobrych jakby relacjach, także myślę, że zawsze jestem otwarta na rozmowy i na propozycje.
I kibice przyjechali z tobą, widzę, miałaś gorący doping. To rodzina?
Tak, no kibice przyjechali prosto no, z Poznania, tak, także dziwne by było, gdyby ich po prostu nie było.
Wszystkiego dobrego w kolejnych meczach. Odbieraj punkty rywalkom MUKS-u.
Dziękuję. Tak, dziękuję, dziękuję, dziękuję.